Cześć, jestem Gosia. Zapraszam do oglądania drugiego odcinka z serii Robimy na drutach. Dzisiaj opowiem o włóczkach, które informacja wydaje mi się dość przydatna przy wyborze włóczek. Włóczki dzielimy ze względu na pochodzenie, możemy podzielić ze względu na fakturę, skład, ze względu na grubość i przeznaczenie. Pierwszy taki podział to ze względu na pochodzenie. I tu możemy podzielić włóczki na włóczki naturalne i włóczki syntetyczne. Włóczki naturalne, czyli te, które uzyskujemy ze zwierząt bądź roślin. I wśród tych, jeżeli chodzi o pochodzenie z zwierząt, to zazwyczaj jest to ze sierści zwierząt. I wśród takich włóczek pochodzenia sierści zwierzęcej mamy wełny. To jest przede wszystkim wełna i tu możemy podzielić na wełnę na przykład uzyskiwaną z owcy, to będą te owcze wełny, które swetry są bardzo grube, ciepłe, natomiast są takie dość sztywne i gryzące. Natomiast taką bardziej miękką, również ciepłą, będzie wełna, która będzie moherem bądź kaszmirem, z czego naturalny moher również przy skórze takiej bardzo delikatnej może okazać się, że jest taki dość gryzący. Natomiast jeżeli chodzi o kaszmir, kaszmir już jest bardzo mięciutką włóczką, delikatną, natomiast jest stosunkowo drogą włóczką. Następnie mamy też włóczki alpak bądź innych takich zwierząt, wielbłądów, w wielbłądzie wełna, która też jest bardzo ciepłą wełną, ale też taką dość sztywną. Również jest włóczka angorowa, czyli jest tutaj z królika typu angora i to są już taka delikatniejsza włóczka. Jeżeli chodzi o włóczki pochodzenia jeszcze zwierzęcego, ale nie z sierści, to takim drugim jest jedwab, który jest z jedwabnika produkowany i z kokonów jedwabnika możemy uzyskać właśnie jedwab. Jedwab jest bardzo delikatnym, dlatego często jest wykorzystywany właśnie w ubraniach, takich bluzkach, natomiast rzadko stosuje się do robienia na drutach czy na szydełku, gdzie przy tej delikatności często by się ta włóczka zrywała. Natomiast jeżeli chodzi o naturalne pochodzenia roślinnego, to tu mamy bawełnę. Ja mam przykład bawełny tutaj. Jest włóczką delikatną, jest włóczką, która się nie kłaczy, Jest bardzo dobra przy właśnie wykorzystaniu do zabawek dla dzieci, ponieważ jest mięciutka, również do takich sweterków czy bluzeczek letnich, ponieważ jest bardzo dobrze przepuszczalna. Następnie też możemy mieć len. Len już jest takim twardszy, też jest wykorzystywany w ubraniach, które używamy latem, bo nie jest włóczką grzejącą. Oprócz tego jeszcze możemy mieć z konopi czy z bambusa. Również takie sztywniejsze włóczki. Natomiast jeżeli chodzi o włóczki pochodzenia też sztucznego, czyli syntetycznego, no to tu mamy akryl, poliester, poliakryl i tu mam szeroką gamę tych włóczek. To są włóczki typowe poliester, taka czy taka, czy nawet właśnie taką kłaczkowatą, to są poliester. Tu mamy akrylowe włóczki, włóczka akryl z poliestrem, poliakrylowe są również mikrofibra. Tu mamy nawet włóczkę, która jest poliester z lureksem i to jest właśnie ten lureks nadaje ten błyszczący taki metal, ten metal taki wprowadzany, czyli ten błyszczący kolor w tym rodzaju włóczki. Teraz ze względu na skład, jeżeli byśmy chcieli podzielić, no to właśnie możemy mieć albo czysto naturalne włóczki, czyli czysty moher, bez żadnych dodatków, bądź właśnie czystą wełnę. Natomiast rzadko stosuje się takie połączenia, ponieważ tutaj są duże wymagania, bo czysty właśnie moher, czysta wełna, tych włóczek nie możemy prać w pralce. Zazwyczaj są to pranie ręczne w tej samej temperaturze, pranie, płukanie, no i muszą być ładnie rozwieszone przy suszeniu. Dlatego też, jeżeli chodzi o skład, często jeżeli chcemy coś naturalnym, to mam włóczkę, która jest 40% wełna, natomiast jest 60% akrylu i już ta włóczka nie jest taka bardzo wymagana, chociaż też trzeba jest do prania ręcznego, ponieważ tą wełnę ma i przy praniu w pralce mogłaby nam się po prostu zbiec, czyli jeszcze wysuszyć w suszarce i możemy mieć ubranko dla lalek. Połączenia akryl. Akryl jest takim włóczką, która bardzo często niektórzy mówią, że przy robieniu na szydełku czy na drutach skrzypi. Dlatego bardzo częste są połączenia akrylu z poliestrem i to jest takie właśnie połączenie akrylu z poliestrem. Tu mamy 80% akrylu, 20% poliestru, czyli już tego usuwam jakby ten skrzypienie, natomiast jest fajna, mięciutka włóczka. Tu mamy typ włóczki, która jest 20% akrylu, jest poliester i dodany jest właśnie Takim trochę moheru, właściwie to jest sztucznie wytworzony moher, natomiast tutaj mamy właśnie akryl poliester 10% moheru, tu mamy właśnie ten włos, natomiast to jest sztucznie wytworzony moher, również mamy włos, nie jest on taki duży jak w prawdziwym moherku, można zobaczyć, natomiast jest bardzo dobry dla alergików, w ogóle nie jest uczulający, jest mięciutki, dobrze się nosi, a jednocześnie dzięki temu możemy prać w pralce, normalnie suszyć i nie ma tego, że nam się ten materiał zbiegnie. Czysty poliester to są te włóczki. Tu jest sam poliester i to są bardzo mięciutkie włóczki. To jest właśnie ten Himalaya Dolphin Baby, która jest bardzo często wykorzystywana właśnie do zabawek dla dzieci. To właśnie jeżeli chodzi o skład. Jeżeli chodzi o fakturę, to możemy mieć właśnie włóczki gładziutkie, czyli tutaj jak te poliestrowe, włóczki, które mają włos jakiś, czyli typu takiego moherowego, sztuczny czy naturalny. Włóczki, które są, to również jest akryl z poliestrem, ale już uzyskujemy jakby takie coś w rodzaju bukli, czyli mamy takich kuleczek, które też są bardzo ładnie wychodzące w sweterkach, bo mamy takie sweterki z takimi kuleczkami. Bądź tutaj właśnie jest połączenie już w ogóle bukli, jakby moheru i tej lajkry, że nie dość, że jest błyszczącą tą nitką, to jeszcze właśnie mamy, tylko że nie bukla cała, tylko jest właśnie takimi kawałkami, jest prosta, gdzieś mamy położony kawałek. Również w tej trochę moherowej też mamy takie połączenia tych kłaczków i to właśnie jest tutaj bardzo ważne w takich składach, co chcemy później w tym swetrze mieć. Następnie jeszcze mówiłam o grubości. Grubość włóczek, jaką będziemy sobie stosować, musimy sobie dobrać to, jakiej później też druty będziemy mieć. Bo możemy mieć włóczki, które są bardzo cieniutkie, to też jest poliestrowa, cieniutka włóczka i to będziemy stosować druty 1,5 dwójeczki. Natomiast już przy takiej włóczce grubszej jest to druty mogą być 7, 6,5. Przy buklach, w zależności od tego możemy mieć tutaj zarówno od 4, jak i do szóstki stosować, w zależności jakiej grubości ta bukla jest. Natomiast tu też pokażę, jak wygląda włóczka. Włóczka składa się z prostych, a potem mamy z takich kłaczkowatych i to wygląda w ten sposób, że część swetra możemy mieć prostą, część swetra mamy takie właśnie tutaj dodatki kłaczkowate i taki jest efekt uzyskiwany z jednej włóczki. I tu też grubość jest ważna, bo musimy popatrzeć zarówno, żeby nam dobrze było widać na jeden rodzaj, jak i drugi rodzaj, więc tutaj musimy zazwyczaj czytać to, co jest napisane na tych karteczkach z włóczkami. Tu będziemy mieć zastosowanie, jakie użyć druty. Przy czym nie możemy się tego trzymać tak bardzo, to jest dokładnie, ponieważ mogę pokazać włóczkę, która jest zarówno ta, pisze na niej, jest napisane, że mamy druty plus minus 7. Na tej włóczce, która jest włóczką grubszą, tu mamy druty pokazane, że mamy 6,5. Natomiast widzimy, jaka jest różnica. A to jest jedna z najgrubszych włóczek, jakie spotkałam. Również jest produkcji z kwiatów polskich, jest poliester. Praktycznie można by powiedzieć, że te włóczki mają coś wspólnego, czyli na takiej nitce tu akrylowej jest poliester taki właśnie kłaczkowaty, z tym, że przy tej cienkiej włóczce jest on taki ścięty dość mocno, natomiast przy tej jest taki duży. I teraz właśnie a propos odnoszenia się do napisów, które tutaj mamy, że stosujemy druty plus minus 7. To samo mamy w tej grubej włóczce, że są to druty plus minus 7. Dlatego chciałam na to zwrócić uwagę, że ten opis to jest taka sugestia do tego, jakie zastosować druty. Natomiast musimy sobie sami spróbować, jak wygląda po zrobieniu. I tu mam przykład tej włóczki zrobione na drutach. To jest drutach ósemka, który jest taki bardzo ścisły ten splot, bardzo sztuczny, sztywny aż zrobiony. Natomiast tutaj taki bardzo luźniutki, a jednocześnie ten włos jest taki bardziej wyeksponowany. Jest to zrobione na drutach 15. Także mówię, patrzenie na to, bardzo często stosujemy się, natomiast nie jest to takie bardzo dokładne, tylko takie sugestia, że takie zastosujmy druty, wtedy będzie to wyglądało ładnie, ale nie zawsze my musimy stosować się właśnie do tego opisu. Również są włóczki jeszcze grubsze i tutaj w zależności od tej grubości włóczki będziemy dostosowywać te druty. Jeżeli chodzi o przeznaczenie, tutaj możemy też sobie co chcemy uzyskać. Czy chcemy to mieć gruby sweterek, czy chcemy mieć sweter, który będziemy wykorzystywać latem, to oczywiście wtedy bierzemy bawełnę. Jeżeli chcemy na ciepłe dni, no to będziemy coś możemy z wełną, możemy coś z moherkiem. Natomiast na takie wiosna, lato, to proponuję takie włóczki, które są Właśnie albo akryl poliester, bądź też poliester sam, tylko sam poliester to tworzy jednak dość ciepłe te włóczki, natomiast akryl jest taki i cieplejsza wiosna, o tak może cieplejsza jesień, cieplejsza wiosna, wtedy tu mamy te włóczki tego typu i stosowane. Również bardzo ważne tutaj, jeżeli chcemy uzyskać, czy chcemy mieć to gładką, czy chcemy mieć jakieś kolorowe, to też wybieramy sobie, bądź przy mieszaniu włóczek. Też trzeba pamiętać, <clears throat> że jeżeli sobie możemy mieszać, co chcemy, czy możemy mieszać włóczki syntetyczne z włóczkami naturalnymi, tylko trzeba pamiętać, że jeżeli wymieszamy włóczkę syntetyczną z włóczką naturalną, której włożymy sobie jakieś plecionki z moheru czystego, no to już musimy pamiętać, że tego w pralce nie możemy wyprać, ponieważ akryl w pralce nic się nam nie stanie. Natomiast ta część, która będzie z naturalnej włóczki, czyli z tego moherku, nam się to wszystko zbiegnie i to jest tutaj, to będzie bardzo ważne, dobór tych włóczek do tego, jak będziemy się zachowywać przy praniu czy przy suszeniu danych włóczek. Myślę, że tak pokrótce przedstawiłam rodzaje tych włóczek. I teraz dla tych, którzy zaczynają swoją taką zabawę z włóczkami, proponuję na początek wybieranie włóczek, które są włóczkami grubszymi i nie kudłatymi. Czyli jeżeli moher, to moher sztuczny. Wtedy ma te włoski mniej. Tu może nam się czepiać i mogą nam te oczka spadać, ponieważ jedno oczko może ciągnąć drugie. I również grubość. Nie wybieramy na początek do pierwszych robótek włóczek, które są cieniutkie, ponieważ bardzo szybko się znudzimy, powiemy, że tam włóczka nam ten, robimy, robimy 2 godziny, a raptem mamy 2 cm zrobione. Natomiast przy takiej włóczce 2 godzinki i właściwie już mamy 10 cm albo nawet więcej zrobione w tym momencie. Tydzień i mamy sweterek zrobiony. Także zapraszam do tego, że jeżeli wybieramy włóczki na pierwsze nasze sweterki, to bierzemy włóczki na druty 6,5, 7, a nawet druty 8 cm i będziemy zadowoleni wtedy z tych naszych robótek i bardzo chętnie będziemy robić następny i następny i następny sweterek. Także dziękuję dzisiaj za wysłuchanie o włóczkach. Zapraszam do następny odcinek, w którym już będę pokazywać pierwsze nakładanie oczek i robienie pierwszych rzędów, uczenie się prawe, lewe i Dalsze ściegi to już może w następnych odcinkach. Także dziękuję za dzisiaj, zapraszam na następny odcinek i z wszystkimi się żegnam. Jeżeli się podobało, to proszę łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Do widzenia, pa pa!